Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy, no bym powiedział, to dla niektórych najlepszy dzień tygodnia. A dlaczego? Bo jest piątek. Piątek, piąteczek, piątunio, przez różne osoby nazywany w różny sposób. No bo to jest przeddzień weekendu, kiedy ludzie z reguły kończą pracę, no i zwłaszcza jak mamy taką piękną pogodę jak dzisiaj, no to są różne plany, grillowanie, e, piwkowanie i takie tam jeszcze inne rzeczy, nie? No, a ja pracuję, e, zostawiłem samochód właśnie na przegląd, czyli na tak zwane M O T w Anglii. No i tutaj jestem, e, poszedłem, aby coś wszamać, nie? No bo nic z rana nie jadłem, a że mam czas, to też chciałem skorzystać z okazji i pokazać Wam, jak wygląda taki, e, commercial industrial estate, ale taki, e, że można zrobić, e, zakupy, ale głównie, moi drodzy, miło spędzić czas, bo tu są miejsca, gdzie można zjeść, gdzie można coś wypić, no i gdzie można się pobawić. Także zobaczcie, jak to wygląda. Tam mamy jedną restaurację, tam mamy, moi drodzy, Nandosa, tam mamy kolejną, tam mamy kręgle, gdzie możemy sobie zagrać i różne jakieś takie maszyny do gier. Tutaj mamy kino, dosyć znane kino w Anglii, Cineworld. I kof-, ko-, kawkę se szczelić. Tam mamy Five Guys. Tu mamy znaną sieciówkę. Także jest tutaj. Tam dalej jest jeszcze K F C, moi drodzy. No, tam kawałek dalej możemy sobie narzędzia kupić, Tool Station, tak? Także tak to wygląda. Zobaczcie, jakie piękne niebieskie niebo. No cóż, nic mi więcej nie potrzeba oprócz błękitnego nieba. A że mamy błękitne niebo, to wszystko jest tak, jak powinno być. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego dzionka. Hej! Siemaneczko, witam znowu. E, wszamałem jakieś śniadanko. Kiepskie, ale może być. Idę teraz do warsztatu po auto. Mam nadzieję, że już zrobione, tak jak powinno być wszystko. Ale w Anglii to niczego nie można być pewnym. No ale jeżeli chodzi o tą pewność, w Polsce teraz dużo się dzieje. Ja mam na myśli wybory, nie? No bo znowu mamy dwóch kandydatów, którzy przeszli do drugiej tury oczywiście, tak? Mamy lewicę i prawicę, Trzaskowskiego i Nawrockiego, nie? No i znowu w kółko Macieju Albo P O, albo PiS. Mamy znowu te popisy, nie? I to tak jak się spodziewałem, że oni się tylko wymieniają. Raz jedni, a raz drudzy, moi drodzy. E, na kogo ja będę głosował, bo ja w pierwszej turze głosowałem tutaj niedaleko mnie. Ja nie mam nic do ukrycia. <clears throat> Głosowałem na Brauna, bo ogólnie nie jestem systemowcem. E, no i wiecie, ja kiedyś byłem za Lepperem, jego nie ma. Lepper był jaki był, ale dobrze gadał, nie? No teraz to równie można dobrze powiedzieć o Braunie. Jest jaki jest, ale dobrze gada. No niektórzy się z nim nie zgadzają, no. Nie wszystkim zupa pomidorowa musi smakować, jak to się mówi, nie? No, e, teraz stoimy przed trudnym wyborem takim, czy ta Polska jeszcze będzie taka, jaka by mogła być, czy już będzie zupełnie inna. Ale ciężko ocenić, bo patrzeć z perspektywy czasu, jak rządzi PiS, rządził, jak rządzi P O i rządziło, no to i to, co oni mówili, obiecali, a to, co w rzeczywistości jest, jakie tam przekręty szły, co się działo i po jednej, i po drugiej stronie, moi drodzy. To nie jest tak, że ktoś jest czystszy, ktoś jest bielszy, nie? I stoimy przed zajebistym, trudnym wyborem. Nie będę tutaj nikomu mówił, każdy ma swoją wolę, oczywiście, tak? Wybierze ze własnym sumieniem. A czy to coś się zmieni, czy się coś nie zmieni? Trudno powiedzieć, bo powiem wam, że ostatnie lata, no to raczej lepiej nie jest, nie? A zobaczcie, my jako naród polski, jacy jesteśmy skłóceni. Bo powiem wam, że jak ktoś tam głosuje na tych czy na tamtych, to ja nie mam z tym żadnego problemu. A dlaczego? Dlatego, że ja szanuję każdego zdanie, każdy, szanuję każdego opinię. Eee, I nikt nie jest u mnie przekreślony, bo żyjemy w takim świecie, w takich realiach, gdzie jeszcze mamy cokolwiek do powiedzenia. Mam nadzieję, że mamy coś do powiedzenia, że to się nie zmieni. No i mamy jakieś tam, czasami się wydaje, złudne prawo wyboru, tak? I każdy ma prawo do swojego zdania, do swojej opinii. I ja to cenię. No ale jak patrzę na to, jak jedni jadą na drugich, jakie wyzywanie w tych internetach, jakie komentarze okropne. To są często osoby też, które, można powiedzieć, siedzą w pierwszych ławkach w kościele, nie? No i co to się odpierdziela? Zamiast się zjednoczyć, zamiast mieć, mieć do siebie szacunek, bo powiem wam, że to jest wyjebka. Jedni na drugich mają haki, e, wielkie udawanie, że jednych drudzy, drudzy rozliczą i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, były różne komisje, Amber Goldy, e, później te inne komisje, e, pisy, popisy i te inne rzeczy, tak. E, no i E, widzieliśmy, jak to wszystko wygląda, no. Szopka, cyrk i nic więcej, tak? Bo show must go on. I moi drodzy, ja tak sobie myślę, że nikt nikogo nie rozliczy, bo jeden na drugim ma haki i oni po prostu mają jakiś tam limit, e, który do, do, do którego momentu mogą e, go nie przekraczać, no i go wykorzystują, ale twardych dowodów jakoś nikt nie przedstawia. Bo przecież mogą mieć różne poważne haki, różne afery, różne sytuacje, no ale jakoś nikt nie siedzi, tak? Gdzieś tam kogoś straszą i tak dalej, ale wiecie, jak to wygląda, nie? Żeby to tak fajnie wyglądało publicznie, tak? No, a jest jak jest, także to jest tak samo, jak ktoś jest politykiem e, i wejdziesz wśród te wrony, nie? To musisz krakać tak jak one. No widzimy, jak niektórzy się sprzedali, moi drodzy. Jak niektórzy się sprzedali za srebrniki tak zwane, nie? No, także ja nie jestem polityczny, bo ja wiem, że polityka to szambo, ale jakby nie było, żyjemy w tym systemie, no bo inaczej się nie da. Także takie moje zdanie na ten temat. Pozdrowienia, życzę miłego, trzymajcie się tam i bądźcie, miejcie swoje zdanie, tak? Nie bądźcie sprzedajni i bądźcie niezależni i weryfikujcie wszystko, co robicie i jakie podejmujecie decyzje, czasami w miarę możliwości, jak to jest możliwe do zweryfikowania. Hej!